Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać z numerem 14 aktualnej kolekcji 8 sezonu oraz jak wykonać zadania z jej karty medali. Postacią z numerem 14 jest Charlotte, którą znajdziemy w przyjemnym parku. I pierwszym zadaniem z jej listy zadań jest zebranie granatu oraz karabinu szturmowego. Do wykonania drugiego zadania potrzebujemy osiągnąć maksymalny poziom osłon. Aby wykonać trzecie zadanie, mamy odwiedzić posterunek lub konwój UR. Jeżeli odwiedzimy posterunek, będziemy mogli wykonać tutaj pozostałe zadania z karty medali. I aby wykonać czwarte zadanie, mamy zlikwidować dwóch strażników UR. Natomiast, aby wykonać ostatnie zadanie, musimy przeszukać skrzynię w posterunku lub w konwoju UR. I po wykonaniu ostatniego zadania całą kartę medali mamy ukończoną. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!